Zapraszam Cię na mój kanał Kroki Świadomego Życia. Bogumiła Wosik. Jestem trenerem energetycznym, ale chciałam Ci powiedzieć, co tu znajdziesz. Znajdziesz tu budowy swojej świadomości odnośnie ciała, czyli czasami to będzie o Nordic Walking, czasami to będzie o świadomości podejścia do siebie. Będziemy rozmawiać o obfitości. Obfitości, jak ją do siebie przyciągnąć, jak korzystać z niej w każdej chwili, jak korzystać z intuicji, jak z tego wszystkiego po prostu móc cieszyć się i mieć bardzo dużo wdzięczności. Dlatego zapraszam Cię na ten kanał, subskrybuj, polub i bądźmy razem na tym kanale przez długi, długi czas. A dowiesz się tu bardzo wielu rzeczy. Dowiesz się, dlaczego dusza jest istotna, dlaczego ona działa inaczej niż wszyscy mówią, a to jest, powiedzmy, troszeczkę kontrowersyjne. Myślę, że razem zbudujemy coś, co w Tobie spowoduje moc. I dlatego zapraszam Cię na ten kanał. Mój link do mojej strony będziesz miał w opisie. A ja zapraszam Ciebie do tego, żebyś subskrybował, żebyś polubił i żebyś był ze mną, bo nauczysz się bardzo, bardzo wielu przydatnych rzeczy i przyciągniesz do siebie obfitość z wdzięcznością i z radością. I myślę, że to jest chyba najważniejsze w życiu, prawda? Będziemy tu robić różnego rodzaju ćwiczenia, ale te ćwiczenia to będą oparte na metodach, które sprawdziłam na swoich warsztatach z wieloma osobami, na warsztatach świadomego życia, do poznawania ich i te metody naprawdę działają niesamowicie. Będziesz móc przyciągać to, czego chcesz. Będziesz miał zawsze miejsce na parkingu. Może to ciekawe, ale może masz już zawsze taką sytuację. Więc ja Cię zapraszam. Rób ze mną ćwiczenia, rób ze mną mentalne podejście do wielu rzeczy. Słuchaj wyjaśnień, które będą takie, o których często się nie mówi, ale wszyscy o tym chcą wiedzieć. Dlaczego pewne rzeczy się dzieją w naszym życiu, skąd się to bierze i dlaczego my się tak czasami tego obawiamy. Dlaczego często jesteśmy w tak zwanym programie ofiary, jak z niej wyjść, bo przygotowuję różnego rodzaju kursy, różnego rodzaju książki i dlatego myślę, że warto, abyśmy spotykali się często na tym kanale, co najmniej raz w tydzień, a może częściej. Dlatego bardzo serdecznie Cię zapraszam.